Nie każdego stać na drogiego Kilian Angels Share za tysiąc złotych za pięćdziesiąt mililitrów. A to jest ponoć jego najlepszy zamiennik za sto osiemdziesiąt złotych za sto mililitrów. Fragrance World Royal Blend, sprawdźmy go. Nie mylić tylko z wersją Nero.
What?
No, jest dobrze. Ale czy jest najlepszy? Mam pewne wątpliwości, ale porównajmy z oryginałem. No kurwa, jest bardzo dobrze.
Fucking good, Ted. You have a Fucking good.
Powiedziałbym, że podobieństwo D N A zapachowego w maksie dziewięćdziesiąt procent. Royal Blend jest trochę słodszy, brakuje w nim szorstkiej nuty alkoholowej, samczej, męskiej, którą uświadczymy w Angel's Share, ale ogólnie rzecz biorąc jest bardzo bliski. No i przepaść jakościowa w porównaniu z Kismet Magic nie jest aż tak duża, ale oczywiście występuje, no to jest tani zapach. Tak krótko podsumowując, jest to słodszy, mniej drzewny, mniej koniakowy zamiennik dla Kilian Angels Share. I ponoć według opinii w internecie ten ma zajebiste parametry, więcej informacji na ten temat znajdziesz w opisie. Na pewno jest to jeden z tych czołowych zamienników dla Angel's Share, które moim zdaniem warto polecać. Wciąż uważam, że Kismet Magic jest trochę bliżej oryginału, ale z gorszą jakością składników, jest bardziej płaski. Tutaj jest to trochę lepiej zblendowane.